Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Doda Rabczewska-Stępień zakpiła z Rozenek. Doda, 34 L. W swoim stylu zakreska artowa bazem bodziutkie kreska ony swojego byłego M-A. Od ponad miesiąca Doda jest SZCZ, Liv kreska one Mila Estepnia. Z lub odby psi w Hiszpanii, a para ukrywa ba swój związek od ponad roku. Wygląda jednak na to, kreska e pani Estepiet wci z zaciekawieniem śledzi losy swojego byłego M-A, który aktualnie jest M-M Małgosi Rozenek. Z Boliwii zauwa kreska I, kreska E gwiazda TVN od momentu poznania Radosława niebezpiecznie upodabnia się do Rabczewskiej. Wygląda na to, kreska E dostrzega to tak kreska E sama Dorota, która ostatnio postanowiła nieco zakpić z Małgorzaty. Na jednym z ostatnich ZDJ na Instagramie pozuje bowiem w kreska-owej sukience, która najnowsza pani Majdan chwali Basi podczas niedawnej chaptury w Monako. Chyba identyczny komplet na goce widziałam gdzie kiedy napisała jedna z fanek Dody. Wokalistka postanowiła jej odpowiedzie. W swoim stylu? Jak pokazuje kreska ycie, lubimy się wymienia tym i owym, zakpiła Doda. Która wygląda lepiej. Amo kreska eju kreska nie da si ich odru kreska ni?